Hejka, z tej strony Magda i witam Was w nowym odcinku i w nowej serii na moim kanale. Jak już sobie tak ogrywam kangurki Kao, to lecimy z kolejną częścią i tym razem Kangurek Kao i Tajemnica Wulkanu. Nie wiem, czy kiedyś w to grałam, nie pamiętam. Być może tak, ale nie pamiętam, co tutaj się działo, także sprawdźmy to razem, jakie przygody tutaj czekają naszego kangura. Także zapraszam do śledzenia serii i subskrybowania mojego kanału. Lecimy. Nowa gra.
Gadżet zamontował w samolocie nowy silnik.
Mhm.
Mówię ci, to będzie czad. Mam dobry klimacik na testowanie. Będę sprawdzał, czy jest wszystko gites. Przelecisz kolejno przez wszystkie chmurki i zobaczymy, czy jest ok. Na radarze zobaczysz, gdzie jest kolejna chmurka.
Okej.
Sterowanko czaisz, strzałka lewa to w lewo, prawa to w prawo.
Czaję.
A teraz najlepsze ziom. Daję strzałkę w dół, a ten leci do góry. Daję strzałkę do góry, a ten opada.
Dobra, ziom. Postaram się.
<laughs> Niezła jazda, ale się można przyzwyczaić.
Jazda bez trzymanki. Dobra, mamy to. Zaczynamy z grubej rury, drodzy państwo. O, zaliczyło mi na szczęście ją. Dobra, gdzie kolejna? Tutaj. Niżej, niżej. Pięknie. Dobra. Ciekawe, ile tych chmurek będzie. Kolejna. Tutaj w ogóle mamy czas w prawym górnym rogu. A, ja wam zasłaniam radar kamerą. A dobra, nie musicie widzieć radaru. Dobra, gdzie jest chmurka? Tutaj. Szukamy chmury. Tutaj jest, tu się ukrywa. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, czy graliście kiedyś w tą grę. I jak wam się podobała. Jakie macie wrażenia i wspomnienia z nią związane. O nie, o nie! O nie, ominęłam chmurkę przez to gadanie moje. Niżej. Jesus, czas mi ucieka. Dobra, mamy ją. Udało się. Nie na dół, do góry, Kao. Gdzie ona będzie? Tam jest. Zdążymy?
Pięknie, w sam środeczek.
Ty paskoleś, ładnie ci to poszło.
Ziom. Hi, hi, hi.
Teraz może lukniemy sobie, co jest w wulkanie.
No dobra.
Nigdy nie widziałem. Przeleć nad kraterem.
Ja też chcę zobaczyć. Nic nie widać.
Eee, nie zapiąłem pasów! Spadam! Ratuj!
Co jest grane? Zginął nam gościu. Szok. O, tutaj nie mamy dukatów, tylko mamy tutaj co innego. Ale chyba sterowanie jest takie samo. Zaraz sobie zobaczymy, jak możemy się turlać. O no, nie do... Cicho, tam coś jest w wodzie? Aha, dobra, już wiemy, że do wody nie możemy wchodzić. Fajnie, ale już inaczej. Kao inaczej jest ubrany. Już troszkę taki inny klimacik, nie? <gasps> W ten sposób. Ja sobie chciałam po prostu na to wskoczyć. Czekaj. A jak ja mogę się turlać? Skok, atak. Atak drugi mam nawet. A może ja nie chcę. Rzut, akcja. Nie mogę się tu turlać? Prawo, lewo, tył, przód. Powrót kamery, rozglądanie, akcja. A, A dobra, turlam się dru- atakiem drugim. To jest nazwane atak dwa. Dobra, zbierzmy sobie najpierw wszystko i rozejrzyjmy się, co tutaj w ogóle można robić, co to są za domki, kto tutaj mieszka.
Tu, żeby się nie utopić. Gdzie ja mogę tutaj doskoczyć? Nie wiem. Tam wszystko zebrane, tam wszystko zebrane. Tu idziemy najpierw. Tu nic chyba nie ma dla nas, co by nas interesowało. Okej. A doskoczę... O nie, nie doskoczę, utopię się. O, nie utopiłam się. Idźmy do tego tutaj. Halo?
Lotek zaginął, jakieś potworne potwory powychodziły i sieją zamęt. Rozmawiałeś już z kapłanem, on jest łebski gość, coś wykombinuje.
Jeszcze nie. Ja go, ja go zginęłam do wulkanu, ale sam chciał tam lecieć. To jego wina, nie moja. Halo, ty jesteś kapłan?
Jak to się stało, że Lotek wpadł do wulkanu?
Nie zapiął pasów.
Czy zachowaliście wszystkie środki ostrożności? Jak widać nie. Karygodne!
Nie krzycz!
Chyba najwyższy czas porozmawiać z kapłanem.
A to gdzie jest ten kapłan? A dobra, wiem. Tam u góry, gdzie nas wystrzeliło. Ej, ale szczerze, jak tutaj, im tutaj dłużej chodzę, to zaczynam kojarzyć tę grę, więc chyba grałam. Na pewno grałam, tylko ja mam taką słabą pamięć do wszystkiego. Halo, ty jesteś kapłan?
Ładnie, ładnie. Co to będzie? Co się z nami stanie? Lotek zginął. Jakieś straszydła powychodziły z wulkanu. Oj, mo, witaj. Miło cię znów widzieć. Choć w sumie to czy tu, tu jesteś pierwszy raz? Czy my się znamy? A, to ty. Mieliśmy rozmawiać o młotku, znaczy się lotku.
Więc z tego, co pamiętam, to od małego był, no tak, wypadek miał. Straszna sprawa.
Hmm, ale do rzeczy. Kolega kangur nie ma czasu na pogawędki.
Tak, trzeba mu pomóc. Musimy go uratować. Zastanówmy się. Już wiem. Tu zaraz za mną jest przejście do wnętrza wulkanu. Dawno nieużywane. Otwarcie bramy to już prosta sprawa. Trzeba tylko zdobyć cztery artefakty rozrzucone to tu, to tam. Jeśli dobrze pamiętam. Zdolny jesteś, poradzisz sobie.
Okej.
Dla mojej pewności przejdziesz kilka testów. Udaj się na plac treningowy i wróć ze świetlikiem.
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie? To idziemy.
Aby podskoczyć, naciśnij skok.
No co ty? Serio? Tego to ja nie wiedziałam.
Aby podskoczyć wyżej, naciśnij skok dwa razy.
A, okej.
Naciskaj wielokrotnie atak jeden i rozbijaj beczki.
Ale macie głosy śmieszne. Co to są za żyćka? Czemu nie mogę tego zebrać?
Teraz musisz przeskoczyć na drugą stronę i jednocześnie rozbić beczki. Naciśnij skok, a potem atak jeden. Nie zapomnij trzymać strzałki do przodu, żeby maksymalnie wydłużyć skok.
To jest niewykonalne, kolego. Ja chcę wszystko rozbić.
Naciśnij atak dwa, żeby się szybko przemieścić.
To było D. Okej. Co następne nas czeka?
Podskocz pod pajęczyną. Złapiesz się jej automatycznie.
Znane, znane. Chłop, co do góry nogami wisi.
Naciśnij skok, żeby puścić się pajęczyny.
Widzisz ten blok skalny z uchwytami?
Mhm.
Możesz go chwycić, używając przycisku akcji, a następnie pchać lub ciągnąć. Po drabinie wejdziesz, używając skoku.
Dobra, zioło, idę po ten blok. Tym się nie da akcją. Nie da się akcją.
Ho! Ho!
To chyba nie działa w ten sposób. Akcja. Okej, dobra, to jest... A taka akcja mi się pomyliła. Jednak było mi potrzebne to szkolenie. Matko kochano. Łap to! Dobra, krzywo też prosto. Złap się drabiny. Siema, ziomo, co masz dla mnie?
Naciskając skok, a potem atak dwa, możesz rozbić rzeczy, które znajdują się pod tobą.
Gdzie ja jestem? Ops. <gasps> Dynamit.
Zbierz dynamit, rzucaj, używając rzut.
Mhm.
Naciskając przycisk akcji, możesz automatycznie wybierać cel i przemieszczać się dookoła niego w lewo lub w prawo.
Aha, ja mam w to rzucać, celować. Uuu, ile tam dynamitów. Nie mogę wziąć.
Ja. Świetlik schowany jest w roślinie. Użyj atak jeden, żeby go obudzić.
Pobudka!
Brawo! Wracaj z powrotem do wioski. Świetlik podąży za tobą.
Juhu! Daj mi dynamit. O, ślizgamy się. U, jak leci! Szalony. Ale słychać mewy. Jezus.
Brawo! Udało się! Pokonałeś złe moce dzięki tobie i twojej odwadze.
Rzuciłam w niego dynamitem.
Wioska jest uratowana. Co ja mówię? Cała planeta!
Jak zwykle przesadzasz. Przecież to jest dopiero początek podróży.
Hmm.
Właśnie.
O, przepraszam. Chyba się pospieszyłem. Zatem, mój drogi, aby zdobyć pierwszy artefakt, artefakt Ziemi, musisz odwiedzić ogrody życia. Pamiętaj o zbieraniu duszków lasu. Będą nam bardzo potrzebne. Bez nich nie będziemy mieli wystarczającej mocy, aby wykorzystać artefakty. Wystarczającą ilość uzyskasz, kiedy na ekranie zielony pasek wypełni całą przestrzeń dookoła poszukiwanego artefaktu.
No widzisz, czasem potrafisz coś konkretnie powiedzieć. Ciągle muszę go pilnować.
To chodźmy do tych ogrodów. Nie. Nie chcę nigdzie wracać. Ale music. O! Czymże byłby ten odcinek bez jakiejś śmierci? Zapominam, że nie mam tutaj takiej umiejętności jak w dwójce, że mogę sobie podlecieć trochę. Ale nic nie widzę. Dobra, zbierzmy te duszki wszystkie. Ale dźwięki.
O, o. No, chcę już spaść stąd. Dobra. Gdzie z tym iść? Jest gdzieś jakaś drabina czy coś? A ja przeoczyłam? A czekajcie. Jak to było? Rozglądanie się. Tu się w ogóle robi noc zaraz. Dobra, gówno, dalej nie wiem, gdzie mam iść. Nie. Musimy rozpracować to, gdzie iść. Może tu po prostu. <gasps> Tam ktoś chodzi, widzieliście? Oj. Leży! O nie, nie leży. Dobra, teraz leży już. A tam ktoś biega też. Dobra, widzicie, poszłam gdzieś tu indziej i tutaj już normalnie mogę sobie iść. Nie wiem.
A oni są na jeden. Na jeden strzał. Tamten gostek był silniejszy. Czy coś tutaj jeszcze dla mnie jest? Nie ma. A co to tutaj wisi? Hmm, to jest jakaś beczka z czaszką. Nie chcemy jej dotykać. Kto biegnie na mnie? Oj. Ja! Ja! Co to? Żyćko pewnie. A ja mam całe żyćko. Nie wiem, co to są za gary. Obiad sobie robią w nich, czy co? Tum, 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 tum. A ja tam nie wskoczę. Może po jakimś drzewie trzeba. Mogę tam wejść? Ej, a tam, no rzeczywiście tam są diamenciki u góry. Diamenciki. Już się ciemno robi. Jak tam wejść? A tam jest dynamit w ogóle u góry? Mhm. Czy ja tego potrzebuję? Ale w co ja mam strzelać, ty mi powiedz. To? Mhm. Gdzie tu jest ten garnek kolejny? Tu.
Teraz co? Jak tam wejdę? Tędy może. Tu są schody. A jestem ślepa? Tu jest dynamit jeszcze, to weźmy sobie go. O, a tam skakaliśmy. Chyba. Ślizgamy się. O, o. A już taka melodia dzika była. Do ślizgania. A Kao nam spadł. Po co ja te garnki robiłam? O. Lecimy jeszcze raz. Teraz uwaga. I pobudka. Dzień dobry. Kao poszedł spać. A czy ta gra mi się tu zapisuje w tym miejscu? Tak? Chyba tak, nie? No dobrze, to w tym miejscu tutaj, gdzie sobie Kao rozbił namiot, skończymy też odcinek. Jeżeli wam się podoba nowa seria, dajcie znać w komentarzu i koniecznie zostawcie łapeczkę w górę. A ja się z wami żegnam, trzymajcie się, pa pa.